Cześć, witajcie, ja jestem Komornik i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hearts of Iron trzy jako Niemcy. Jesteśmy na wojnie ze Związkiem Radzieckim, właściwie już prawie ją wygrywamy. No i tak jak mówiłem dwa odcinki temu, tun, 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 mamy sytuację dosyć poważną, jeśli chodzi o, mm, że tak powiem, desant. Desant związany z obecnością e, Brytyjczyków na ziemi hiszpańskiej. Musimy ich obronić, bo to będzie tak naprawdę kluczową rzeczą do naszego zwycięstwa. Musimy tak, tutaj po pierwsze, pierwszą rzeczą jaką zrobię, to będzie zautomatyzowanie tego teatru, mimo wszystko. Myślę, że on sobie świetnie poradzi. To nie ten teatr, to był ten teatr. Tak, dajemy, słuchajcie, no widać, że jesteśmy znacznie silniejsi, znacznie silniejsi od Związku Radzieckiego, więc wrzucimy sobie tutaj blitzing, tutaj wrzucimy sobie ofensywę, a defensywę może być, defensywa może być. Niechaj tak to właśnie wygląda. Ja zobaczę, jak wygląda produkcja. Do marca czterdziestego drugiego roku będzie się... A nie, czekajcie, trzynastego grudnia, to już niedługo, dziesięć dni. I te jednostki na pewno nam się tutaj przydadzą. Jaki jest mój plan? Moim planem jest odcięcie w tym momencie jednostek brytyjskich od zapasów, czyli odcięcie ich od tych dwóch portów, właściwie jednego, bo tego drugiego jeszcze nie zdobyli na szczęście. No i ja oczywiście wykorzystam sytuację, że mam tutaj moich e, spadochroniarzy, może nie będę nimi latał nigdzie na razie, chociaż byłoby miło zrzucić się tutaj na ten port, ale na pewno pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to będzie atak na tą prowincję. Ja sobie zwiększę tempo rozgrywki a, do czteroj, do czterokrotnej prędkości. Mam nadzieję, że tutaj się nic nie stanie. W ogóle mogę ten plan wyłączyć, bo on już tutaj kompletnie jest niepotrzebny. O, nie to chciałem kliknąć, nie to chciałem. A, skasujmy go od razu. Dobra. Tym na razie nie będę się przejmował. Tutaj widzę też, że Persja troszeczkę śmiga. No dobra, trudno. W każdym razie dosyć tego gadania. I lecimy z koksem, więc tak, na pewno tutaj ich będę chciał odepchnąć i tak samo będę chciał ich odepchnąć stąd. I ta rzeka to będzie taki mój mały wyznacznik tego, coś tutaj się będzie działo. Ale może nie uprzedzajmy faktów, na razie przejdźmy tymi jednostkami. Nie wiem, czy trzy wystarczą, mam nadzieję, że wystarczą. Chciałbym im pomóc. Dobra, dorzucę jeszcze jedną taką regularną jednostkę jako wsparcie. Myślę, że na pewno się przyda. Wprawdzie tutaj widzę, że atak jest przeprowadzany względem mnie. No ale zobaczymy. Zobaczymy, słuchajcie, bo ta bitwa jest naprawdę bitwą kluczową w tym momencie. Chciałbym ją wygrać, naprawdę chciałbym ją wygrać. Myślę, że tutaj sobie poradzimy. Jeśli tutaj mi mignie teraz na zielony kolorek, to będzie bardzo przyjemnie.
No i dostali się do Gibraltaru. To będzie naprawdę trudna prowincja do uzyskania, ponieważ tu jest dosyć duży fort. Hmm, trudno. Mam nadzieję, że oni się tam gdzieś przedostaną do góry. I przez do góry mam e, na pomoc jakąś im będę mógł udzielić. Zobaczymy, jak to się będzie tutaj a, wszystko jeszcze e, klarowało. W każdym razie tutaj widzę, że moje jednostki ruszyły i to dosyć ostro, tak dosyć z kopyta, więc mam nadzieję, że sobie tutaj świetnie poradzą. Aha, zaznaczę im może jeszcze, czekajcie, cel, którym jest Moskwa. Gdzie ta Moskwa? Tutaj jest Moskwa, więc wam zaznaczymy Moskwę i zaznaczymy wam też, e, słuchajcie, Stalingrad, który jest tutaj. Zobaczymy, czy sobie poradzą. Mam nadzieję, że tak. A, dobra, zostawię ich. Najwyżej będziemy ratować im tyłki. E, w każdym razie tutaj czekamy na rozwój sytuacji, bo chciałbym to jednak wygrać. O, konwoje, nie potrzebuję konwoi na razie. Znaczy chyba nie potrzebuję, tak naprawdę muszę zobaczyć. A, gdzieś tam się robią, więc może... Aha, dobra. Jak te jednostki się wyprodukują, to konwoje też zaczną się budować, więc myślę, że będą mi bardzo potrzebne w przyszłości. Wiecie, co mnie cieszy? Cieszy mnie to, że tutaj te jednostki się dezorganizują, przez co będę mógł praktycznie od razu ruszyć do ataku. A, spróbujmy teraz ich zdezorganizować. Zobaczymy. Zobaczymy, jak tutaj wszystko wyjdzie. Myślę, że się uda. O, czekamy, czekamy. Za dużo nie mogę w tym momencie zrobić. Musimy czekać na wynik tych dwóch bitew. Nie chcę też sprowadzać nikogo z frontu wschodniego, więc myślę, że zostawię na razie to tak, jak jest. Aha, i teraz tak, te jednostki, które nie atakowały stąd, niech zaatakują tu. Powinniście wygrać bez problemu. No, tak jak myślałem. A jeśli chodzi o tą bitwę, to czekamy na rozwój e, sytuacji. Jest coraz lepiej, widzę, że te jednostki się coraz bardziej dezorganizują. Ja tutaj widzę, że też coraz e, lepiej sobie radzę w boju. Powinniśmy ich rozbić i po tym dopiero będziemy... E, A, to tam... O, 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 coś mi się zbadało i to jest chyba technologia, którą miałem wyłączyć z tego, co pamiętam. Tak, miałem to wyłączyć, dokładnie. I przemysł. Badamy sobie, spoko, niech wszystko na razie tutaj zostanie tak jak jest. Tutaj wygraliśmy bitwę, a właściwie... Tak, bitwę jedną, właściwie dwie bitwy. I za chwilę postaram się wypchnąć ich za rzekę niektórymi z tych jednostek.
O, oczywiście jak minie mi blokada ataku. Nie wiem, czy wystarczy mi mocy, żeby to wszystko zrobić. Nie wiem, czy też Brazylia jest w osi, znaczy w osi mówię, w aliantach. Jest. I Brazylia też, znając życie, będzie się tutaj desantowała i to dosyć poważnie, więc, więc musimy uważać na nich. Dlatego jak najwcześniejsze zajęcie tych portów jest dla mnie jak największym priorytetem tak naprawdę w tym momencie. No i cóż, i myślę, że te dwie jednostki będą tak naprawdę tutaj e, patrolowały teren, a tymi dopiero będę e, rozwalał wszystkie e, te jednostki na południu. Mam nadzieję, że to się wszystko powiedzie, bo jeśli nie, to jesteśmy troszeczkę w trudnej sytuacji. I mamy zbudowane jednostki, które niestety musimy rozlokować dopiero gdzieś tutaj. Ale one mi się na pewno tutaj przydadzą, więc od razu e, zaproszę was gdzieś tutaj, a powiedzmy do tej prowincji. Poczekamy na ich przybycie. Znaczy, no nie będziemy czekać, oczywiście będziemy atakować od razu. Niemniej jednak one na pewno mi pomogą i musimy też zająć się tutaj rozgramianiem tych jednostek, ale odcięcie ich od zapasów będzie na pewno priorytetem w tym momencie. Pyk. I Gibraltaru pewnie nie zdobędziemy. Widzę, że już jeszcze więcej jednostek dotarło. O, no nie jest lekko, powiem wam, nie jest na pewno lekko. Jedną z tych rzeczy, którą mogę zrobić, to jest odcięcie ich i właśnie tego to będę starał się zrobić. Tutaj widzę, że też dotrzemy do tej prowincji. Atak mi się tutaj za chwilę odblokuje. I będziemy atakować tak. Tutaj puścimy wsparcie. A tymi jednostkami, które sobie tutaj idą, będę atakował w tym momencie. Chociaż jedna jednostka też sobie stąd prawdopodobnie będzie tą jednostką atakującą, więc tak, pyk, pyk. A wami to zaatakuję, żeby ich tutaj przyszpilić, chociaż to nie będzie chyba dobry pomysł tak naprawdę. Wygrajmy z nimi. Zdezorganizujmy jak najwięcej jednostek w tym momencie i poczekajmy na kolejne. Tutaj na pewno dotrze, no właśnie, tak jak myślałem, dotrze ich więcej. Ale koniec końców wygraliśmy, co jest bardzo dobrą wiadomością. Czekamy też na rozwój sytuacji tutaj na południu. Persja, bardzo proszę. Przepraszam was bardzo, że się tak jakoś nie koncentruję w tym momencie tutaj na Związku Radzieckim, no ale jak wiecie, prawdopodobnie nawet się z tego spodziewacie, tutaj jest dosyć bardziej poważna rzecz w tym momencie, więc no więc musimy się z tym na razie pogodzić jakoś. Na szczęście widzę, że tutaj jednostki ruszyły i nie mają za bardzo problemów, no więc myślę, że możemy ich spokojnie zostawić tam. Ja się zajmę tutaj odcinaniem ich. Oczywiście musimy też pamiętać o tym, żeby oni nie odcięli mnie.
Więc może jedną jednostkę jednak puszczę w tą stronę. O, tutaj fajnie, że jedna jednostka została. Za szesnaście godzin prawdopodobnie ten atak zostanie wykonany. Tutaj na szczęście nie ma żadnego, e, żadnego, żadnego fortu, więc myślę, że sobie spokojnie poradzimy. Niestety jest w Gibraltarze i to będzie na pewno się odznaczało właśnie tym, że będziemy mieli bardzo duże problemy z przedostaniem się tam, aczkolwiek wygraliśmy bitwę jakimś cudem. I oczywiście bitwa znowu ruszyła. Uuu, tutaj jest nieciekawie. Ale myślę, że jeśli dotrze ostatnia jednostka, a właściwie dwie ostatnie jednostki tutaj, to sobie poradzimy. Mam nadzieję tylko, że dotrą tam znacznie e, szybciej. dwudziesty za dwa dni, o cholera, to nie jest tak szybko w sumie. Ale Gibraltar, jeśli znajdziemy Gibraltar... No nie rozbijcie mnie przypadkiem, no nie, no po prostu. O cholera. O cholera. Wiecie co? Hmm. dziewiętnasty o dwudziestej trzeciej. Dobra, wycofajmy się. Wycofajmy się i ich rozbijmy od nowa i przy okazji może uda mi się zająć... O właśnie, mówiłem, że się zdesantują, mówiłem, po prostu wiedziałem o tym. Po prostu o tym wiedziałem. No trudno. trzydzieści osiem, czterdzieści. Myślę, że mamy szansę przejąć Gibraltar. Jeśli przejmiemy Gibraltar, to tutaj ten port jest chyba mniejszym portem. To będziemy w domu. Zapasy, zapasy i te inne różne problemy. siedemdziesiąt osiem, sześćdziesiąt. Tutaj jakieś złe sytuacje się dzieją. Myślę, że e, będziemy musieli sobie jakoś z tym jeszcze poradzić. Gdzie te jednostki moje idą? No idą wprawdzie. Gdzieś, gdzieś daleko są, no ale idą. Nie, nie możemy im powiedzieć, że nie. A, dwadzieścia cztery, trzy, dwa. Jeśli chodzi o Gibraltar, to jest nieźle. Nie chciałbym też, żeby oni zaanektowali tutaj jakiejkolwiek prowincji. Właściwie, żeby czegokolwiek tutaj nie zrobili, nie chciałbym. Wiecie co? Wesprzemy ten atak tu. Przejdźmy sobie tutaj. I wprawdzie ta prowincja będzie odsłonięta. A, dobra, to jedna niech tutaj stoi. A, to nie będzie dobry pomysł chyba, ale... Dobra, zorganizujecie się od nowa, to tam przejdźcie. A my przejmiemy teraz Gibraltar, bo to jest największy priorytet chyba. O, dobra wiadomość. Bardzo dobra wiadomość. Jeszcze jeden będzie? Gdzieś tutaj w produkcji jest? Tak, ale później dopiero, więc jedną jednostkę będziemy mogli sobie gdzieś tam zrzucać na tyły wroga. Tutaj mógłbym, chociaż nie, bo jak tutaj zrzucę, to, to nie będzie chyba dobry pomysł, niestety.
No nic. Musimy sobie jakoś poradzić tymi <laughs> dwoma korpusami. Właściwie trzema, bo nadchodzi trzeci. Jeszcze mogę ściągnąć... Nie, nie mogę, bo to już wszystko ściągnąłem z tego co pamiętam. No trudno. Jak wygląda sytuacja? Raz, dwa, trzy, cztery. No jest, jest coraz lepiej, nie powiem, że nie. Tutaj widzę też, że są pustki, a moje czołgi dosyć szybko się przemieszczają, więc jest szansa, że chociaż Stalingrad zajmiemy wcześniej. Tutaj będą ostre walki teraz, więc szykujcie się na to. Oczywiście wam pozwolimy budować junkersy. Hmm. Strasznie dużo jednostek. Wolałbym, żeby te jednostki przedostały się gdzieś tam. Byłoby to znacznie lepszym wyjściem dla mnie przynajmniej w tym momencie. Zajmujcie ten Gibraltar cholerny, bo on jest kluczową prowincją i teraz będziemy starać się też odciąć ich. Mam nadzieję, że to, że tutaj zajmiemy prowincję za rzeką, troszeczkę nam pomoże w odcinaniu ich wszystkich od zapasów. O i kolejny desant. Japonia zabiła Tanutówę. Dobra wiadomość. Im jest ich mniej, tym lepiej dla nas. Czy wy idziecie? Tak. To dobrze. Ale coś powoli strasznie. Coś strasznie powoli. Mam tutaj bardzo mało jednostek i to mnie martwi. Ale mam nadzieję, że po zajęciu Gibraltaru będę mógł sobie kilka ich tutaj przerzucić. Poczekam też oczywiście, aż te jednostki sobie gdzieś tam przejdą. O, pięknie atakują mnie. Ale myślę, że przed rzekę to się obronię. No, Gibraltar, słuchajcie. Słuchajcie, koledzy. Tutaj nie ma co narzekać. Aha, aha. Gdzie wy stoicie, cholera? No właśnie, mógłbym tutaj spróbować ich zaatakować za chwilkę. Znowu. Z kilku prowincji, ale poczekam, aż oni się tam przedostaną. No bo jak widzicie, jest tutaj coraz, coraz trudniej. Tylko zajmiemy Gibraltar. Wiecie co? Przyspieszę troszeczkę czas. Bo w sumie myślę, że na tym etapie to już możemy sobie na to pozwolić. Tym bardziej, że Gibraltar jest już nasz. Do tego nasze jednostki też już dotarły. A, i co z nimi zrobię teraz? Poczekam może, aż się zorganizują troszeczkę. Wiecie co? Może przedostanie się tu nimi. A, poczekamy też chwilkę. I tutaj będziemy przejść naprzód, słuchajcie. A, po pierwsze tak. Te jednostki niech atakują tu.
Razem z tymi jednostkami. A wy idźcie tu w ten sposób. To powinno się powieść. Raczej całkiem sprawnie to powinno wyjść. Niestety te jednostki są bardzo powolne i to mnie, to mnie niszczy. Okej. Jest nieźle, jeśli chodzi o to, o sytuację w tym miejscu. I teraz tak, raz, dwa, trzy, powiedzmy, niech się przedostaną tu. I teraz muszę też uważać, żeby mnie nie odcięli w tym momencie, więc może będę im blokował drogę do tych portów, bo wiem, że oni będą starać się zająć te porty. Też robiłem sobie symulację, przepraszam was bardzo, że wiem, co się wydarzy, ale czasem trzeba, jeśli chce się wygrać jakiś pojedynek. Mamy zajęty praktycznie drugi port, więc teraz Brytyjczycy będą dosyć zdruzgotani tym, co ich spotka. Aha, teraz tak, nie mogę przestać zwracać uwagi na to, co mi się bada, bo to jest bardzo ważne. I mogę coś zacząć nowego, jest czterdziesty drugi, więc na trzeci już mogę teoretycznie badać rzeczy. Więc sobie to zrobimy, w sumie dlaczego by nie. Przejdźmy tu może. Chociaż może jeszcze nie, może jeszcze się powstrzymam, bo w sumie yy, trzeba najpierw ich odciąć już na sto procent i dopiero potem yy, coś z tym yy, fantem działać. Tutaj wiedziecie, więc jak tylko tutaj się dostaniemy, to ja was już przerzucam gdzieś yy, w dalsze rejony. I może zróbmy to w ten sposób, że teraz tak. Yy, was zaproszę tu. Chociaż może najpierw zaproszę was tu, a później tu. No cholera. Najpierw zaproszę was tu, a później tu i tutaj zrobicie sobie relokację strategiczną. Tak samo wy. Wy możecie przejść tutaj strategicznie. Wy gdzieś tu. A wy to stójcie w Gibraltarze. Teraz tak. Was wrzucimy tu, was wrzucimy tu. A wy sobie w tym miejscu stójcie. Chociaż też może nie wszyscy. Powiedzmy, że jedną dywizję sobie zostawię i to będzie ta dywizja najsłabsza. Ona się tu powinna zregenerować i za chwilę... Też nie wiecie co, jeszcze. Jeszcze zostawię jedną. A was to wrzucę w to miejsce. I teraz zobaczymy, jak sobie poradzimy. Bo mnie to bardzo interesuje, szczerze powiedziawszy. Okej, tutaj zostaliśmy... Nie chcę mówić, że odcięci, ale skasowaliśmy im trochę e, zajętego terenu. Tym bardziej, że teraz oni będą cierpieć straszne katusze przed brak zapasów. Mam nadzieję, że nie będą mieli e, możliwości ich zdobycia. Zastanawiam się, czy nie przejść teraz tu. W sumie ta jednostka to mogłaby tu przejść.
A wy moglibyście przejść tu. A później zajmiemy tutaj. Dobra, taki jest mój plan. Mój e, plan jest niechybny dosyć. No, myślę, że, myślę, że przejdę. I co teraz zapytacie? Teraz zaatakujemy tu. Tylko że nie wszystkimi jednostkami. Połową jednostek tu będziemy atak wspierać. No i właśnie, i właśnie teraz czekamy na rozwój sytuacji. Tam mi się coś zbadało znowu. To była artyleria i... I co? Opancerzenie. I teraz pytanie. Pytanie, co mam teraz zrobić? Odpowiedzią na to pytanie jest <laughs> prawdopodobnie zakończyć odcinek, bo widzę, że powinienem już go powolutku kończyć. Tutaj widzę, że jakieś się złe rzeczy zrobiły, a te jednostki są niepodpięte pod żaden teatr. Co tu się stało? No trudno. Jak widzicie, zbliżamy się do Moskwy. Myślę, że się do niej zbliżymy. W dosyć szybkim tempie. Zapraszam was tu. Pyk. dziewięćdziesiąt. Wygrana. Świetna wiadomość. Tutaj nas atakują, ale myślę, że też sobie poradzimy z tym wszystkim. No nie chcę tu atakować przez rzekę, no ale jestem niestety chyba zmuszony troszeczkę. Dobra, wygraliśmy dzięki, dzięki mojemu genialnemu zgraniu. I teraz co mogę zrobić dalej? No, wjeżdżamy w nich po prostu. Jednym słowem. Ok. Tutaj możemy sobie odpuścić na razie ten atak. Tutaj niekoniecznie. No ale wypychamy ich. Tak jest, tak jest mój plan właśnie. Żeby ich wypchnąć jak najdalej się da. Wtedy myślę, że sobie e, coś zrobimy dobrego. Tu widzę, że jestem zdezorganizowany, a te jednostki, czy one mogłyby tu pomóc? Mogłyby tu pomóc, słuchajcie. dziewięć godzin. Więc pomóżcie im. Chłopaki. Nie ma na co czekać w sumie. Eee, teraz tak. Czy wy sobie tu poradzicie? Może sobie poradzicie, może i nie, więc może was tutaj jeszcze wrzucę. A was to poślemy, powiedzmy, tu.
Powiedzmy tu. Tu też wygram raczej. Zobaczmy, czy oni już cierpią na brak zapasów, czy jeszcze nie. E, cierpią, pięćdziesiąt procent mają e, takiej kary za to. Dobra, wiecie co? Może zróbmy to w tym stylu, że ja tutaj zaatakuję, a tą jednostkę to prześlę gdzieś tu, powiedzmy. E, żeby już ich powoli otaczać z drugiej strony. Tak samo mogę, myślę, zabrać sobie jednostki stąd i tu atakować. No może na razie jeszcze nie strategicznie, ale tak powolutku się już tam gdzieś przemieszczać. Poczekamy na organizację lepszą i będziemy atakować dalej po prostu. Pyk. Tu widzę, że atak już poszedł, więc może tak troszeczkę pochopnie to zrobiłem. Ale zobaczymy. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Myślę, że oni sobie poradzą. Więc zaatakujmy ich przez rzekę, co nie będzie proste. A, w sumie było. Teraz bez zapasów to już, to już są w trudnej sytuacji. O, i teraz pytanie, czy ja chcę ich zaatakować tak naprawdę, czy chcę ich rozbić? Bo prawdopodobnie odpowiedź będzie troszeczkę inna. Będę chciał się tutaj cofnąć. O, fajnie. Pyk. Cofnąć się, żeby zablokować im dostęp do portu oczywiście. Oczywiście. No właśnie tego chciałem uniknąć troszeczkę. O, dobra, idźcie tu, chłopaki. A wy tu. Okej, tutaj są kolejni odcięci, kolejny mamy e, kocioł. Kolejne jakieś tam technologie. Dosyć sporo ich się nabadało. E, Mass Assault, Infantry. Co tam jeszcze? Armia ludowa i artyleria. Dobra. Piechotę ulepszamy na... nie ulepszamy jeszcze. To mi się może przyda kiedyś. Nie wiem co jeszcze. No nie macie szans, no już pogódźcie się z tym, że nie macie tych szans. Cholera, tyle tych technologii. Dobra, ogarnę je sobie może w następnym odcinku. E, może tu wesprę atak po prostu, zwyczajnie.
Wow, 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 bo tutaj się robią dziwne rzeczy. Mam nadzieję, że sobie Hiszpanie z nimi poradzą. A, ja się zbliżam tu w takim razie. No i cóż, i dobra, i tutaj zakończymy odcinek. Jeszcze rzucimy okiem, jak tam sytuacja na froncie. Jest coraz, coraz lepiej. Tak to wygląda teraz. No i cóż, no ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Możecie też zasubskrybować mój kanał i zapraszam też na swojego fanpage'a na Facebooku, do którego link macie w opisie. No i oczywiście zapraszam też na hearts of iron kropka p l. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć!